Hurra, hurra! Od zawsze wiedziałam, że jestem do tego stworzona. Och, tak, błysk reflektorów, ja na scenie. Och, to chyba jasne, że urodziłam się po to, by zostać gwiazdą. <laughs> George, George, gdzie ty jesteś? Cześć, kochani, już dawno się nie widzieliśmy. Ach, mam dla was tyle wiadomości, wiecie, a ostatnio razem z Peppą tak dla zabawy zrobiliśmy sobie mały quiz i wyszło nam, kim będziemy w przyszłości. Od tego czasu, mówię wam, to jest po prostu istny cyrk. <laughs> Och tak, Peppa zdecydowała, że będzie gwiazdą i teraz strasznie na wszystko marudzi. Ale już moja w tym głowa, by wszystko naprawić. A jeśli chcecie się ze mną dalej spotykać, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę i do zobaczenia. George, George, musimy szybko zrobić mi zdjęcia. Wiesz, taką prawdziwą sesję. Och, wiesz, ja w ogrodzie, w pokoju. Och, tak, i musimy zmienić. Tak, wszystko musimy zmienić. Odmalować ściany, zrobić scenografię. Tylko ja do końca nie wiem, co powinnam robić, wiesz, George. Nigdy nie myślałam, że gwiazdy mają takie ciężkie życie. No bo wiesz, ci paparazzi, autografy. Och, ja sama sobie z tym nie dam rady. Ej, ale możesz być moim asystentem. O, no i sami widzicie, no po prostu <laughs> już sam nie wiem, jak to nazwać. No ale to nic, niech się cieszy swoją sławą, a ja w tym czasie przygotuję co nieco. No, skoro mamy zrobić sesję zdjęciową i w ogóle wszystko wyremontować, no to czeka nas trochę pracy. A zobaczymy, jak ta cała sława Peppy się skończy. No dobra, Peppo, ale wiesz, te wszystkie gwiazdy, to one są z czegoś znane, nie? No to co będziesz robić? Będziesz aktorką, będziesz piosenkarką, modelką. No musisz się zdecydować, dlaczego będziesz sławna. No, Peppo, masz jakiś pomysł? No, powiedz mi, no bo tak ciężko zrobić chociażby sesję, gdy nie znamy naszej gwiazdy. Och, George, ty zawsze znajdujesz jakieś problemy, a ja po prostu będę sławna, widziałeś? Sam też robiłeś ten test. Nie mów tylko, że jesteś zazdrosny, że tobie w nie tak nie wyszło. Och, no cóż, ja na pewno będę sławna z... No, a może będę i piosenkarką, i aktorką, i co wtedy, ha? No nic, w każdym razie musimy już teraz zacząć przygotowania, no bo później jak już będę sławna, to wiesz, będziemy to wspominać. Och, George, nie mogłam sobie wybrać lepszego asystenta.
Ta, jasne. Ach, no cóż, muszę okiełznać tą naszą nową gwiazdę. Ha, może ktoś mi pomoże? No nie wiem sam. No dobra, och, wiem, na pewno pracuś coś będzie wiedział. W końcu to najbardziej pracowity smerf, jakiego znam, a nawet na sławę i sukces trzeba sobie zapracować. O, cześć George. Wow, co tutaj się dzieje? Wow, no po prostu wow, ale powiedz mi, czy czekacie na jakiegoś ważnego gościa? Nigdy nie widziałem, żeby było tutaj tak ustrojone wszystko. I sami to zrobiliście? Och, George, nie bądź taki tajemniczy i mi wszystko powiedz. Och, widzisz, pracusiu, no bo Peppa zrobiła sobie quiz i wyszło jej, że będzie gwiazdą, dlatego już teraz robi przygotowania, by świetnie wypaść na scenie i potrzebuje kogoś, żeby jej powiedział, że nie można być tak sławnym, tak od niczego, no trzeba coś zrobić, żeby być sławnym, prawda? Albo w filmie wystąpić, albo wydać płytę, no cokolwiek. Ale pracusiu, błagam, pomóż mi, bo ja tu chyba już więcej nie wyrobię. Och, jasna sprawa, George. No dobrze, tylko wiesz, jeżeli ona już naprawdę bardzo wierzy, że będzie tą gwiazdą, och, no to będzie to trochę ciężkie zadanie, ale we dwójkę na pewno damy radę. Och, pracusiu, tak się cieszę, że przyszedłeś. Och, jeny, George naprawdę jest niesamowity. On chyba potrafi mi czytać w myślach. Więc tak, scenę najlepiej postawimy w ogrodzie, tak gdzieś na środku, wiesz, i musi mieć podwyższenie. Och, no dobrze, jeśli masz jakieś własne projekty, jestem otwarta na wszelkie propozycje. A u góry też musi być miejsce na reflektory. A, nie wiem, czy kurtynę też dać. Dać, jak myślisz? W końcu ty chyba troszkę lepiej się na tym znasz. Peppo, wiesz, ja nie przyszedłem, żeby budować tu scenę, tylko porozmawiać troszkę. No bo widzisz, no, z wielką chęcią zbudowałbym tą scenę dla ciebie, no ale no spójrz, nawet jeszcze sławna aż tak bardzo nie jesteś. Może z tą sceną poczekamy, jak już będziesz rozdawała autografy. O, tak! Och, a ja naprawdę miałam nadzieję, że wszyscy będą mnie wspierać w moich marzeniach i w moich celach. Och, nigdy nie pomyślałabym, że sława może być taka ciężka. No i teraz nie mam już za dużo czasu ani dla George'a, żeby się z nim bawić. I pracuś nawet nie chce ze mną współpracować.
Och, no nic, muszę w takim razie coś wymyślić. Ale skoro i tak w przyszłości mam być sławna, to ta sława może jeszcze na mnie troszkę poczekać. George, chodź tutaj do mnie. Za chwilę się będziemy w coś bawić. A wy, kochani, jeśli chcecie być sławnym albo piosenkarką, aktorką, dajcie nam o tym znać i zostawcie łapki w górę. Pa, pa!